Od wroga do przyjaciela. Szaweł był religijnym człowiekiem, faryzeuszem. Był przekonany, że każdy, kto uwierzył w Jezusa, rozgłaszał kłamstwo i powinien trafić do więzienia, a nawet zostać zabity. Pewnego dnia, gdy był w drodze do Damaszku po to, by aresztować wyznawców Jezusa, otoczyła go znienacka wielka światłość. Upadł. Usłyszał wtedy głos. Szawle, dlaczego jesteś dla mnie taki okrutny? Kim jesteś, Panie? Zapytał Szaweł. Głos odpowiedział. To ja, Jezus, ten sam, którego prześladujesz. Idź do Damaszku. Tam się dowiesz, co dalej czynić. Szaweł wstał, ale okazało się, że stracił wzrok. Towarzysze zaprowadzili go do pewnego domu w Damaszku. Spędził tam 3 dni bez jedzenia i picia. W międzyczasie Jezus ukazał się jednemu ze swoich wyznawców mieszkających w Damaszku. Człowiek ten miał na imię Ananiasz. Jezus nakazał mu odwiedzić Szawła i pomodlić się, aby odzyskał wzrok. Ale przecież Szaweł chce aresztować twoich uczniów, drżącym głosem rzekł Ananiasz. Jezus odpowiedział: Wiem o tym. Pragnę jednak, aby to właśnie Szaweł opowiadał o mnie ludziom na całym świecie. Ananiasz przyszedł do Szawła, aby się za niego pomodlić. Przysłał mnie Jezus, abyś odzyskał wzrok i został napełniony Duchem Świętym, powiedział. Szaweł rzeczywiście przejrzał i przyjął chrzest. Jezus przemienił Szawła. Z człowieka, który szkodził jego wyznawcom, stał się duchowym przywódcą, który wszystkim opowiadał o Jezusie. Przemienił też jego imię. Od teraz Szaweł to Paweł.